Nawet w sądzie Johnny Depp potrafił pozostać w swojej roli. Podczas zdjęć do Piratów z Karaibów chwiał się na planie, a producenci byli przekonani, że z nich drwi. Jednak gdy tylko pierwsze ujęcia trafiły do widzów, jego postać natychmiast stała się kultowa. Depp tak głęboko wcielił się w kapitana Jacka Sparrowa, że nawet na konferencjach prasowych i w wywiadach mówił i poruszał się jak jego bohater. Istnieją nagrania, na których odwiedza dzieci w szpitalach w pełnym kostiumie. Naprawdę jako Jack Sparrow. Depp praktycznie nigdy nie wychodził z tej roli. Nawet w sądzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku odpowiadał dziennikarzom i żartował dokładnie w tym stylu, który kojarzymy z kapitanem Jackiem. Nie był już tylko aktorem. Stał się żywą legendą, w której granica między kinem a rzeczywistością niemal się zatarła. Dziś Johnny żyje przede wszystkim dla siebie. Unika skandali i głośnych deklaracji, choć po rozwodzie wiele wytwórni filmowych odwróciło się od niego. Mimo to wciąż pracuje i pojawia się na ekranie. Dawny symbol seksu i najlepiej opłacany aktor Hollywood obecnie wybrał ciszę.